Cześć, witaj na naszym serwerze. W tym filmie dowiesz się, co możesz u nas znaleźć. Jeśli lubisz wyzwania oraz questy, na naszym serwerze znajdziesz wiele N P C-ów ukazujących Ci zadania zarówno świąteczne, jak i te związane z survivalem. Ponadto, aby zasiać nutkę rywalizacji, znajdziesz tutaj także topki czasu oraz pieniędzy. A jeśli mowa o pieniądzach, jak je zdobyć? Znajdziesz tutaj kopalnie, dzięki którym wykopiesz surowce, które następnie możesz sprzedać w sklepie znajdującym się za mną. Sprzedasz tam także inne przedmioty znalezione podczas rozgrywki. Na serwerze znajdziesz znane Ci pluginy, jak i te napisane przez nas. Dzięki temu rozgrywka jest niestandardowa, a my mamy jeszcze sporo pomysłów na urozmaicenia. Oprócz tego na naszym serwerze znajdziesz także eventy oraz wiele innych rzeczy urozmaicających rozgrywkę. Na pewno nie będziesz się nudził, wpadaj do nas już dziś.